Halicz i Rozsypaniec przez Przełęcz Bukowską. Halicz to szczyt w Bieszczadach, mierzący 1333 metry nad poziomem morza i znajdujący się niedaleko Tarnicy, najwyższego wzniesienia polskiej części Bieszczad. Góra razem z Rozsypańcem tworzy zgrany duet, ponieważ rozciągają się z nich wspaniałe widoki na polskie i ukraińskie szczyty. Zdobywanie góry Halicz często jest łączone ze zdobywaniem Tarnicy, ponieważ można zrobić pętlę, rozpoczynając wycieczkę w Wołosatem. Trasa na trzeci co do wielkości szczyt polskich Bieszczadów, Halicz, jest bardzo ciekawa i atrakcyjna widokowo. Zwłaszcza gdy minie się już Przełęcz Bukowską, 1127 metrów nad poziomem morza. Na najwyższym szczycie polskich Bieszczadów znajduje się od 1987 roku Żelazny Krzyż, upamiętniający wizytę Karola Wojtyły w 1953 roku. Tarnica jest najatrakcyjniejszym miejscem widokowym w całym paśmie. W pogodne dni można dostrzec Tatry, Gorgany, Ostrą Horę, Połoninę Równą, Połoninę Krasną i Świdowiec.